U Herobrine'a, nie? Kurde. Co nie przeczytalki? Czy rolniesz te bagna na co gościu... Co? Płaskie nic. Czy chodzi o tutaj to? No, teraz? W sensie takie ten? Rozprawa miała być w zeszłym roku. Ale ktoś tam w ogóle, kurde, chodzi, że to przeszkadza. Że to jest tak na... Chociaż tu może, nie wiem. Jedyne bagno? No tu jest jeszcze bagno. Co ty fanzolisz, że jedyne bagno? Tu jest bagno. Kropka. You are trying to tell... Co? Jezus, kurwa. 2, 4, 7, 7, 2, 7 minut, 3, 7. Gdzieś tu. Jednak nie. <laughs> Dobra, blisko wystarczająco. To 100% źle wpiszę. Co źle wpiszę? Wszystko jest dobrze. To jak on tu niby właził tak swoją drogą? Cały czas tylko latał elytrą? Patrzcie, ej. Tak w sumie mam takie pytanie, nie? Tutaj jak jest taki magazynek pierdół, nie? Bez żadnego wejścia, drabinki, nic. Wszystkie takie platformy. On tu latał cały czas tylko elytrą, co? I lądował, czy coś tu było bardziej, nie wiem. No elytrą przecież. No drabinka jakaś czasem coś też by była chyba dobra, nie? Czy non-stop latać, tu weź tu ląduj. Ktoś tu pozawijał ze skrzynek coś, czy nie? Nic, dobrze, boją się, słusznie. Zobaczymy, czy jakiś skitrany tutaj tajny miał gdzieś.
U kogoś był taki skitrany tajny ten, ale to chyba było u... Ktoś miał takie <laughs> pomieszczenie tajne z takimi questionable items. U Basiorka chyba to mogło, no nie wiem. Tu nic nie widzę, ale nie chcę mi się tak szukać. I tak, jeżeli nawet coś by było, to i tak zaraz usuniemy, nie? Pitru, masz taką skrzynkę? Co? Zechcesz nam o niej trochę więcej opowiedzieć? <laughs> Czy Sylwekus tam w mieście coś robił, czy nie? Tu obok. Czy na 100 kratek mogę to cofnąć? Trochę nie ma liści na drzewach. <laughs> Tornado przeszło. No. Tu jeszcze troszeczkę zostało. A tu już zrobimy mniejszym radiusem.
Szelma!
Tam jakiś domek w ogóle jeszcze jest. To nie jest domek. To jest kształt. Dobra, no już jak w Czarnobylu. No dobra, jest już ten. Tylko las się wylasował. Zlasowało las. A to co? Au.
Dobra, nie wiem, nieważne. Teraz jakby i tak się tutaj <laughs> liście. Ktoś się nie bał i zajebał. I tak się tu tepłem już, więc też się pozwolę tepnąć tutaj do domu już. No i dobra, i do sypialni i ten, o, nara. Ups. Miałem kończyć, tak właśnie, kończę. Już kończę, już kończę, już.
Za utrudnienia w podróży przepraszamy.